Dzień dobry, kochani. Witam serdecznie. Czekajcie, tylko sobie ściszę coś. Ściszę sobie coś. Yy, I teraz tak, to sobie przełożę tam. A to sobie przełożę. Hmm. Dobra, żebym mógł widzieć wszystko, tak jak się należy. Dzień dobry, kochani, witam. Witam, witam, witam. Powiem szczerze tak, że nie chciałem się w ogóle do tego odwoływać, ale z tego względu, że Duch Święty wskazał mi jedną rzecz, którą muszę powiedzieć, dlatego chcę się po prostu odwołać do, do tego, o czym tak yy, głośno wśród chrześcijan na internecie. Z tego względu, że yy, znaczy po pierwsze w ogóle wojny, wojny pomiędzy chrześcijaninami na internecie bardzo mnie bolą i, i wiem, że nie powinno ich być. I udowadnianie komuś czegoś też trzeba mieć w tym mądrość i, i zrozumienie, żeby cokolwiek takiego robić. Więc chciałem się odwołać, kochani, krótko tylko do tego, z tego względu, że Bóg mi to powiedział. I do tych, których ma dotrzeć, to dotrze, do tych, których ma zgorszyć, to ich zgorszy. Yy, zawsze tak było, zawsze tak Bóg działał i zawsze tak będzie działał. Więc, kochani, tak, osobiście byłem na tej konferencji. Osobiście nigdy, że tak powiem, nie znałem nauczań ani męża Bożego Johna Anosike, ale bardzo Bóg mocno napierał na mnie, żebym na tej konferencji był. I bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, że na niej byłem. I owoce tego będą bardzo wielkie. Na sto procent, nie tylko na pewno u mnie, ale u wielu, którzy na przykład podążają za Jezusem. I chciałbym wskazać jedną rzecz, tak jak w jednej wypowiedzi pewien brat powiedział, że tak naprawdę John Anosike nie wskazuje na siebie na jako na człowieka, ale zawsze wskazuje na Jezusa.
Ale to, co najbardziej yy, szanuję z tego, to kupiłem na tej konferencji cztery książki. I przez dwa dni siedziałem, żeby zobaczyć, ponieważ nie chciałem wchodzić na nauczania, ponieważ nauczań trzeba przewinąć wiele, żeby w ogóle cokolwiek w jakimś temacie na przykład uchwycić i sprawdzić, ale że po prostu odbierałem go duchowo bardzo dobrze, to postanowiłem zakupić książki. Zakupiłem cztery książki. Przez dwa dni te cztery książki praktycznie przeczytałem, ponieważ to były takie cieńsze z tych cieńszych książek. I mogę powiedzieć tak, kochani. Przez ostatnie dwa lata, nawet dwa, nawet trzy lata praktycznie, trwałem w postach, w modlitwach, w oddzieleniu dla Boga, na pustyni, na której mnie posadził. Nie słuchając praktycznie żadnych chrześcijańskich nauczań, oprócz jednego męża Bożego, którego Bóg postawił na mojej drodze, ale wszystko to, co odbierałem, w szczególności odbierałem z, z nieba i z rzeczywistości niebiańskich. I przeczytałem te cztery książki i w tych czterech książkach stwierdziłem, że to, co mi Bóg objawiał przez cały czas, przez te trzy lata, w rzeczywistościach niebiańskich, nie poprzez czytanie pisma, chociaż pisma kocham czytać i bardzo często pisma mi w tym wszystkim pomagają, to wszystko to odbierałem od Boga poprzez posty, modlitwę i ciągłe przebywanie z Bogiem. I mogę powiedzieć tylko tyle, że wszystko to, co odebrałem, o czym nawet w tej chwili Kościół w ogóle nie był w stanie nauczać, ani nie był w stanie w ogóle zrozumieć tego, co, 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 co mi Bóg pokazywał, to wszystko to, że tak powiem, w tych książkach jest pokazane. I czy to może być przypadek, że Bóg, który mieszka w niebie, dzieli się swoim objawieniem z Synem Bożym, nie znającym w ogóle kompletnie takiego człowieka jak John Anosike, i dostaje takie samo objawienie i takie same rzeczy w duchu, które on wypowiada? Czy to jest możliwe? Powiedzcie mi. I teraz na przykład powiem, dlaczego, dlaczego chciałem to przede wszystkim nagrać. Po pierwsze, jeżeli ktokolwiek, ktokolwiek szukałby, bo, bo w tych czterech książkach, o których pisał John Anosike, tam w większości jest to o uświęcaniu, o oczyszczaniu, o przycinaniu, o postach, o modlitwach i wszystko wszędzie naprowadzone na Pana Jezusa. Tylko i wyłącznie.
Ale to jest to, czym Kościół się tak naprawdę nigdy nie zajął. Naprawdę to jest to, czym Kościół nigdy się nie zajął. Dlatego Bóg mi kazał też to nagrać, żeby tych ludzi, którzy chcą podążać nowym objawieniem i nowym winem, żeby ich nakierować też przede wszystkim na swoje nauczania, które mam na swoim kanale na temat na przykład duszy, duszy ciała, ducha, duszy, ciała, na przykład na temat myśli, na temat wyobraźni, jakie są, jakimi są portalami, jaką szkodę wyrządzają i tak dalej, i tak dalej. Na temat postów, na temat modlitwy, na temat umysłu Chrystusa, na temat serca, z czego się składa, co w nim jest, jak funkcjonuje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tych rzeczy jest bardzo wiele na moim kanale. Od dwóch lat nagrywam na ten temat i przede wszystkim tylko na ten temat. I teraz jedna rzecz jest taka najważniejsza, że Kościół nie rozumie jednej rzeczy, że jest powiedziane, że w czasach ostatecznych objawienie wzrośnie. Co to znaczy, że objawienie wzrośnie? To znaczy, że to, czego do tej pory człowiek nie wiedział, będzie pokazywane. Tak samo jak Paweł, który przyszedł i powiedział, że dane im dały, dane zostały im tajemnice, tak samo to dzisiaj się dzieje, że dzisiaj są odkrywane całkowicie nowe tajemnice. Ale kochani, nie spodziewajcie się, że jako cieleśni ludzie zrozumiecie te rzeczy. Nigdy. Nigdy ich nie zrozumiecie. Jeżeli jesteś człowiekiem, który oskarża takie nauczania, osądza takie nauczania, oskarża takich mężów bożych, osądza takich mężów bożych, a nigdy w życiu na przykład nie, posiad- nie poszedłeś w post dwudziestojednodniowy o wodzie, bądź też czterdziestodniowy, nie spodziewaj się, że kiedykolwiek w ogóle będziesz w stanie takie rzeczy odebrać. Dlaczego? Ponieważ nie zabiłeś swojej cielesności. Bardziej karmisz się tym, co na ziemi, niż tym, co w niebie. I oczywiście można powiedzieć, codziennie czytam Biblię i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, Jezus, który poszedł na pustynię, przez czterdzieści dni nie jadł. Po pierwsze, nie poszedł tam, żeby nie jeść. Nie poszedł. Poszedł tam, żeby być kuszonym. Nikt mu nie powiedział, że tam nie będzie jedzenia. I zobaczcie, że on po tej pustyni chodził czterdzieści dni i po czterdziestu dniach jest napisane, że dopiero zgłodniał. Wiecie, o czym to świadczy? Że Jezus siedział w postach non-stop. Że on mniej nie jadł niż jadł. Dlaczego? Ponieważ łączył świat duchowy ze sobą bezustannie, zamiast łączyć swoje ciało z tym, z tą ziemią. To, że później chodził i tu na wesele poszedł, tu gdzieś jadł i tak dalej, nazywali go żarłokiem i pijakiem, to tylko i wyłącznie dlatego, że po tych wszystkich czasach, gdzie chodził do ludzi, to z nimi spożywał jedzenie. Ale jeżeli, jeżeli nie ufasz w to, co wierzę, to idź w post i za, zobacz, po jakim czasie tobie się zachce jeść. Bo jemu Jest napisane, że po czterdziestu dniach zgłodniał. Człowiek, żeby zgłodniał po czterdziestu dniach, to naprawdę musi prowadzić życie kompletnie, praktycznie bez jedzenia. Takie jak prowadził Eliasz, takie jak prowadził Mojżesz, takie jak prowadzili inni mężowie Boży. I teraz, jeżeli ty nie potrafisz postawić swojego ciała w takiej sytuacji, żeby na przykład nie jadło przez dwadzieścia dni, bądź też przez czterdzieści dni, żeby nie jadło, jeżeli Bóg ci wskaże taki post, to, to nawet nie masz możliwości, żeby w jakikolwiek sposób zrozumieć świat duchowy. Nie zrozumiesz go inny. Możesz czytać Bi- nie, nie zrozumiesz go nigdy. Możesz czytać Biblię przez czterdzieści lat. Uwierz mi, jeżeli nie postawisz swojego ciała w głodzie w co roku na ileś dni albo często w tygodniu i tak dalej, o, to jest to, o czym Anosike też naucza bardzo mocno, o postach. Jeżeli nie pozbędziesz się swoich pożądliwości swojego ciała, byle głupich rzeczy, których masz, które cię pociągają i twoje oczy cię świerzbią, żeby to kupywać i nabywać i tak dalej, i nie potrafisz się bez nich obyć. Jeżeli nie potrafisz się obyć bez pieniędzy, żeby się nie martwić i tak dalej, i tak dalej, i nie potrafisz się obyć bez jakichkolwiek sposób, bez tego świata cielesnego, przez jakiś okres czasu, to uwierz mi, jesteś człowiekiem cielesnym i nawet nie masz możliwości i nie ma takiego prawa w ogóle, żebyś ty mógł w jakikolwiek sposób rzeczy duchowe pojąć. Najczęściej tymi, którzy się wypowiadają o właśnie o takich ludziach, jak na przykład czy ja, czy John Anosike, czy wielu innych mężów bożych, to są ludzie, którzy nigdy tak naprawdę nie pozbyli się cielesności, nigdy. To są ludzie, którzy nigdy nie poszli na pustynię, na przykład tak jak Mojżesz, Jezus, czy na przykład prorok Jan, czy na przykład, yy, czyli głos wołający na pustyni, czy na przykład Paweł, który zniknął na trzy lata na górę Synaj, nic nie robiąc, tylko spędzając czas z Panem trzy lata na pustyni, w modlitwie i w postach, sam o tych postach pisze. Jeżeli nigdy nie przeszedłeś prześladowań, jeżeli nigdy nie odrzuciłeś, nie straciłeś nic na tej ziemi, rodziny, majątku, domu, dzieci, czegokolwiek, nawet cię Bóg nie wytrenował do czegokolwiek. Nie wytrenował cię do czegokolwiek. Dlaczego? Bo nawet nie chciałeś wzbić się na ten poziom, żeby stracić jakikolwiek ten, w jakikolwiek sposób ten świat i rzeczy tego świata. Ale później łatwo jest na przykład osądzać i oskarżać. I czyta się wersety w Biblii, czyta się Biblię i pokazuje się, że tego nie ma w Biblii, i pokazuje się, że to zwiedzenie, i pokazuje się, że ten to krzywo krzyczał, a ten to krzywo spojrzał, a ten to miał oczy wy- wywalone, a ten jeszcze coś. I w większości miałem niepokój. Serio? Prawdziwa miłość nie, w, zabija wszelki lęk, Biblia mówi. Wszelki. Jakakolwiek, jakikolwiek niepokój to jest lęk. Więc masz, jeżeli masz jakikolwiek lęk, to nie jesteś doskonały w miłości.
Więc w ogóle zrozumienie tego z perspektywy duchowej dla takiego człowieka będzie cielesne i nigdy nie będzie w stanie go pojąć. I dzisiaj niestety, muszę to szczerze powiedzieć, że jest to samo, co było za czasów Jezusa. Że wszyscy są uczeni w piśmie. I wszyscy, wszyscy są uczeni w piśmie. Kompletnie nie kojarząc tego, że objawienie ma wzrosnąć, czyli ma być kompletnie inne niż było tam. Kompletnie inne. Więc nie dziwmy się, że mężowie Boży, którzy przychodzą głosić kompletnie nowe rzeczy, nie będziecie ich wiedzieć i nie będziecie ich znać. I na przykład taki zarzut, gdzie na przykład w ogóle się mówi, że on się spotyka z Henochem i to jest w ogóle, to nie może być duchowe i tak dalej, to serio? To ja się pytam, to dlaczego Jezus, będący przy kompletnej władzy, bo mówił, że ma kompletną władzę na niebie i na ziemi, zanim poszedł uwolnić dziecko, które diabeł rzucał raz w ogień, raz w wodę, musiał się najpierw spotkać z Eliaszem i z Mojżeszem, którzy mieli władzę nad wodą i nad ogniem. Sam Jezus musiał się z nimi spotkać. Musieli pojawić się na tej ziemi. I spotkania z prorokami są normalnością i były normalnością dla Jezusa tak dwa razy. Wziął tam tylko swoich trzech uczniów, bo reszta by w ogóle z, pewnie nawet tego nie wzięła, ani w jakikolwiek sposób nie umiałaby tego pojąć. Uwierzcie mi, Jezus spotykał się z no, aniołami, ze wszystkim. Czy ja nie mogę się spotykać na przykład z Eliaszem, bądź z Mojżeszem, bądź z Henochem, bądź z kimkolwiek innym z proroków? Dlaczego? Dlaczego skoro Jezus, który się spotykał, ja bym nie mógł się spotykać, skoro we mnie jest ten sam Jezus, który tam stał, gdy się z nimi spotykał? Dlaczego kiedy człowiek mówi o świecie duchowym, który istnieje i który jest rzeczywistością, nie bierze się pod uwagę, że Elizeusz pokazywał ten świat duchowy i pokazywał mu, co się w tym świecie duchowym dzieje. To nie była wizja. To było otwarcie oczu na kompletnie inny świat, kiedy powiedział: Panie, otwórz jego oczy, żeby widział. I Elizeusz zobaczył, znaczy i sługa zobaczył, a Elizeusz stał gdzie indziej i był pełen ognistych rewanów. I to był kompletnie inny świat, do którego dzisiaj też mamy dojście. I on istnieje. Ale tego się już nie widzi. Dlaczego? Bo ludzie są kompletnie zamknięci na świat duchowy. Ludzie nauczyli się pism, ludzie nauczyli się czytać wersety, uczyć innych za pomocą litery i wersetów, w ogóle kompletnie nie idąc taką drogą jak Jezus.
Więc jeżeli teraz do tych, którzy osądzają tym innych, jeżeli kiedykolwiek będziesz chciał takie rzeczy zrozumieć, po pierwsze, Jezus przez trzydzieści lat wzrastał w mądrości i łasce i u Boga, i u ludzi. Więc zacznij od tego najpierw. Najpierw zacznij od tego. Wzrastaj w mądrości, w łasce u Boga i u ludzi. To jest pierwsze. Po drugie, zacznij pościć, tak jak pościł na przykład Paweł, który pisał. Zacznij pościć tak jak uczniowie, kiedy Jezus powiedział, że kiedy odejdzie, oni będą pościć. Zacznij pościć regularnie, systematycznie, po dwadzieścia przynajmniej dni o wodzie. Nie ma postów danielowych. Post danielowy to wymyślił człowiek. Daniel jadł warzywa, ponieważ nie chciał jeść ze stołu. Ale to nie był post. Post, kiedy robił, to robił dwudziestojednodniowy o kompletnie o wodzie. I wtedy nazwij to dopiero postem. Po trzecie, wstawaj tak jak Jezus codziennie, na przykład o trzeciej rano i spędzaj przynajmniej do piątej albo do szóstej czas z Jezusem, z Biblią, z Duchem Świętym i tak dalej. Później oddziel się od jakichkolwiek nauczań, żebyś mógł słyszeć bezpośrednio od Boga. Żeby Bóg mógł ci objawiać pisma, a nie tylko i wyłącznie ludzie. Dlaczego? Bo uczniowie, którzy chodzili trzy lata z Jezusem, w ogóle Jezus nie uczył ich pism. Dopiero kiedy odchodził, to jest napisane, że dał, e, jak tam jest napisane? I otworzył ich umysły, żeby rozumieli pisma. Więc nawet wcześniej nie próbował im cytować pism, ani pokazywać pism, tylko i wyłącznie po to, żeby całkowite zaufanie mieli w nim i żeby mógł ich poprowadzić w prawdzie, bo nie mogli w ogóle nie możliwości przez ten czas tych pism zrozumieć. Ale dzisiaj każdy, kto się nawróci, po pół roku jest cwaniakiem w pismach tak obznajomionym, że nie wiadomo co. Najlepsze jest nauczyć się tych doktryn wszystkich, które są w Kościele, a uwierzcie mi, że jest ich bardzo wiele złych. Tak jak na przykład dzisiaj Kościół protestancki potrafi mówić o zgubie Kościoła katolickiego, to ja dzisiaj w ten sam sposób mogę mówić o, o zgubie Kościoła protestanckiego, ponieważ mój poziom, który Bóg mi dał zrozumienia i objawienia, jest kompletnie innym poziomem. I gdybym musiał na to tak patrzeć, to rzeczywiście tak jak na przykład protestanci uważają, że Kościół katolicki jest zwiedziony, to ja tak samo mógłby się, musiał myśleć, Kościół protestancki jest zwiedziony. Dlaczego? Bo Kościół nauczył się kościółka, niedzielnych nabożeństw. Twierdzi się, że uczniostwo jest w kościele, a ja nie widzę uczniostwa w kościele. Ja uczniostwo widziałem zawsze przy nauczycielu. Jezus nie przebywał w kościele, Jan nie przebywał w kościele, Paweł, który miał Tymoteusza, nie przebywał w kościele. Tymoteusz uczył się cały czas podążając za Pawłem tego wszystkiego. To jest uczniostwo.
<clears throat> W postach, w modlitwach, w posłudze, we wzrastaniu, w mądrości przede wszystkim, w modlitwie, dzień w dzień czekając na Pana, dzień w dzień modląc się, dzień w dzień szukając tego, co wszystko dla ludzi, a nie tego, co dla siebie. Człowiek, który nawet nie potrafi rzucić pracy na jakiś czas, żeby sprawdzić się, czy może przeżyć bez jakichkolwiek pieniędzy w zaufaniu pełny Boga, to tak naprawdę nigdy i tak Bogu nie zaufał. Człowiek, który nie potrafi na dwadzieścia wejść dni w post, a uwierzcie mi, że dwadzieścia dni dla każdego jest przeżywalne. Człowiek taki, który nie potrafi wejść w dwadzieścia dni postu bez jedzenia, bez jedzenia i bez picia, nie ma prawa się wypowiadać na temat spraw duchowych. Nigdy, ponieważ on jest bardzo cielesny. Taki człowiek jest bardzo cielesny. I teraz, żeby nie, żeby nie wzięli tego też ludzie jako oskarżenie dla tych, którzy nie, nie osądzają Johna czy mężów, Johna czy mężów Bożych innych, bo ja wiem, że nie każdy musi pościć. Ja wiem, ale ja teraz mówię o ludziach, którzy osądzają takich ludzi. Jeżeli nie jesteś przez trzy lata w stanie wstać codziennie rano, od czwartej rano czy od trzeciej, żeby spędzić trzy godziny z Panem, przed pracą, przed czymkolwiek, nie wypowiadaj się na temat rzeczy duchowych. Nigdy. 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 Powiem wam tak. To, co się teraz wydarza, jest niczym w porównaniu do tego, co się będzie wydarzało. I pierwszymi ludźmi, którzy będą to wszystko tak robić, jak właśnie teraz ostatnio się zadziało, będą ludzie wierzący. Wytłumaczę wam teraz, na czym polega zimność, na czym polega gorący i na czym polega letniość. Zimny to jest ten człowiek, który wierzy w Pana Jezusa, ale wcale za nim nie podąża, bo nie rozumie, jak za nim podążać. I tu naprawdę, uwierzcie mi, ja wiem, że jest Kościół katolicki, ponieważ wyznaje Jezusa Panem, ponieważ wierzy, że Jezus zmartwychwstał, to jest z Pisma napisane, że taki człowiek jest zbawiony. Jan doprawił w swoim pierwszym liście pięć jeden, że każdy, kto wierzy, że Jezus jest Chrystusem, narodził się z Boga, ale to już jest inny temat kompletnie, bo chodzi o ducha, tylko i wyłącznie o ducha, nie o duszę, nie o ciało. I to jest człowiek zimny, to jest człowiek, który nie podąża za Jezusem, tylko po prostu wierzy w Niego, że jest i tak dalej. Człowiek gorący to jest ten, który przeznaczył swoje życie całe dla Jezusa i który całe życie jest zdolny poświęcić tylko dla Niego, dla Jego uczniostwa i dla tego, co Jezus chciał. Czyli wszystko to, co uczniostwo wymaga. Wyparcie się siebie, wyrzeczenie się wszystkiego, wchodzenie w posty, w modlitwy, służenie ludziom i tak dalej, i tak dalej. Człowiek letni to jest ten, który udaje, że jest chrześcijaninem.
To jest ten, który osądza zarówno i tych zimnych, i zarówno tych gorących. Rozumiecie? Zbadaj siebie teraz. Kogo osądzasz? Bo jeżeli osądzasz tych zimnych i osądzasz tych gorących, to znaczy, że jesteś letni i nie ma innej możliwości. Po prostu nie ma innej możliwości. <clears throat> Jeżeli chcesz naprawdę, żebyś stał się gorący, to zrób to, co powiedziałem. I wtedy dopiero pozwól najpierw Bogu do siebie mówić, a wtedy przyjdziesz i przeprosisz tych wszystkich mężów Bożych, którzy chodzą w pełni ognia i w pełni mocy. I tu nie chodzi tylko o moc. Moc wynika z tego, co ten człowiek robił. Od szóstego roku życia służy Panu Jezusowi. Jak przeczytasz jego historię, nawrócił całą podstawówkę, całe liceum, głosząc Chrystusa, głosząc zbawienie. Ile później ludzi jeszcze nawrócił? Pewnie mało. Ile ludzi uzdrowił? Z ilu ludzi wygonił demony? Ile ludzi wskrzesił? Zbadaj to, zanim cokolwiek i jakkolwiek o kimkolwiek osądzisz. Zbadaj. A dla tych, którzy chcą naprawdę i pragną gorliwie szukać Pana, zachęcam na mój kanał, żeby poznać i odkryć tajemnicę, jak w ogóle złapać te wszystkie rzeczy w duchu, żeby później ten ogień z ciebie płonął. Bo jeżeli też tylko słuchasz nauczań, ale na przykład kiedy się modlisz, nie wychodzą demony i nie uzdrawiasz, to znaczy, że też coś jest nie tak, bo ta, ta moc, ona się musi pojawić łącz, razem z tą twoją przemianą, ze wszystkim. Ona, to nie jest tak, jak wiecie, że całe kościoły szukają mocy. Nie, ja nigdzie mocy nie szukałem, nic nie robiłem, po prostu cały czas trwam w Pana, niejednokrotnie kładę ręce na chorych i demony się manifestują, niejednokrotnie były uzdrowienia i tak dalej, i tak dalej. Wynika to z drogi mojej z Panem. I wierzę, że kiedyś będę chodził w takim samym ogniu jak John Anosike, bo idę tym tropem. I teraz jak mi ktoś powie, że on, ucząc tego wszystkiego, co jest dla Kościoła w ogóle kompletnie niezrozumiałe, otrzymał to w duchu od Pana poprzez posty i modlitwy, i ja to samo otrzymałem w duchu od Pana i wchodząc w rzeczywistości niebiańskie i w wiele, on to nazywa sferami, ja to nazywam rzeczywistościami, i w wiele miejsc spotykając się również z prorokami w duchu, tak jak Jezus z Eliaszem i z Mojżeszem, niech ktoś mi powie, że to, co Bóg mi objawił, jest kłamstwem. I to, co pomogło mi przeistoczyć całe moje życie z alkoholika, z człowieka kompletnie depresyjnego, kompletnie zagubionego, kompletnie gniewliwego, wybuchowego, niecierpliwego i tak dalej, przemienić w człowieka, który dzisiaj pomaga przemieniać życie innych.
Pewnie to też byście nazwali zwiedzeniem albo diabłem. I naprawdę idą rzeczy większe, dużo większe. I jeżeli jest to dzieło Boga, a ja wierzę, że to jest to dzieło Boga, to nikt tego nie zatrzyma. Niestety. I żeby się nie okazało, że walczycie z Bogiem. Pozdrawiam, kochani. Ktokolwiek chce dowiedzieć się więcej, chce nauczań na przemianę, na oczyszczenie swojego serca, na zrozumienie swoich myśli, swojej wyobraźni i wielu innych rzeczy, żeby wchodzić w rzeczywistości niebiańskie, żeby brać mądrość, objawienie, zrozumienie i inne rzeczy, zapraszam na kanał.